Audio Jungle.
Pytanie, czy są samochody do wszystkiego? Auta, którymi możemy przewieźć rodzinę na wakacje, pojechać do pracy, a kiedy przyjdzie na to ochota, to wyjść wieczorem i pojeździć po prostu bez celu. Myślę, że takim samochodem może być Mercedes CLA 45S. 421 koni pozwala na osiągnięcie 100 km na godzinę w 4 sekundy. W nomenklaturze Mercedesa jest to shooting brake, tak naprawdę to kombi z opadającą linią dachu, która przypomina nadwozie coupé. Auto, w którym bez problemu zapakujemy na tylną kanapę dwójkę dzieci w fotelikach, a do bagażnika zmieścimy trochę bagażu, czy też zakupy na cały tydzień. Fotele są dopasowane, więc jeżeli jesteś tęższy, większej postury, może być Ci tutaj niewygodnie. Zawieszenie jest twarde, nawet w trybie komfort na lekkich dziurach, na kostce brukowej, na śpiących policjantach trzeba naprawdę bardzo uważać. Ale coś za coś. Rzeczywiście to, co Mercedes sobą prezentuje na drodze, jest jedyne w swoim rodzaju. Mercedes CLA 45S to auto raczej dla ludzi młodych, którzy zniosą pewne niewygody, dla ludzi oczywiście, którzy chcą połączyć pewne cechy praktyczne z osiągami super samochodu.
Audio Jungle.